Dharni nie rozumie, dlaczego się śmiejemy, że powiedział basen wpłynowy. Dharni, co Oznacza basen wpłynowy?
Jest śmieszne.
Dlaczego tak powiedziałeś? Co to znaczy?
Basen wpłynowy to znaczy swimming pool. Wpłynować. Jak to powiedzieć? Swim.
Pływać.
Wpływać.
No.
Basen wpływaczy.
No ale po co? Basen to basen. Basen wiadomo, do czego służy, nie?
Jest pool, pool, jest dużo rodzaju basenu, nie?
No ale to po co, po co o tym mówisz? Basen to basen, no.
Po angielsku basen, pool.
A co, basen na Marinie by do czego służył? Do rehabilitacji? Ej, czemu mam wrażenie, że to się rusza ten most?
To się rusza, no?
Ej, ja się boję!
Też tak poczułam taki ten.
Pod nas.
Co?
Metro.
Metro, metro pod nas.
A, Jezu, jak się wystraszyłam. Ty mówię, co...
Ale też są roboty drogowe, więc też się wystraszyłam, że to zaraz coś pierdolnie.
Może, ej, bo przez te w Bangkoku co się stało, tak się wystraszyłam, ale w Singapurze nie ma wstrząsów. Odpukać. Ej, wiecie, że w Singapurze się nie mówi odpukać, gdzie malowane, tylko trzeba zapukać touch wood. Mówią dotknij drewna, więc w sumie to samo, tylko inaczej się mówi, nie wiedziałeś?
Cały świat.
No. Cały świat mówi, że drewna trzeba dotknąć.
Tak.
Więc po co malować to drewno od początku?
Cały świat.